Próba mikrofonu, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Alexander dla dwóch do ośmiu graczy, tak naprawdę od trzech, bo te gry na zasadzie wyliczanki dźwiękowej e, są, są raczej o, dla większej liczby osób, e, od szóstego roku życia. Naszym celem jest pozbyć się wszystkich kart ze stosu. Mamy na każdym na stosie czternaście kart, w przy komplecie dwanaście kart. E, I zaraz oglądamy, jak to w czasie gry wychodzi. Więc tak, daję kartę. E, tutaj jest klakson, to mam wydać jakikolwiek dźwięk, który nie jest klaksonem. Jeśli to byłby klakson z gwiazdką, jako pierwsza karta wyłożona w ogóle tutaj naszej wyliczanki, to muszę wydać dźwięk klaksonu. Kolejna osoba ma świnkę, czyli nie może wydać dźwięku klaksonu, nie może wydać chrumkania. Kolejna e, ma e, tupanie, ale z gwiazdką, więc ona, ta osoba musi e, wydać dźwięk chrumkania, ponieważ to jest gwiazdka. Kolejna osoba ma tupanie, czyli nie może tupać, nie może chrumkać ani klaksonu, ale czyli coś z tego. Gwiazdkę, czyli musi tupać. E, ten dźwięk dzwoneczka, czyli nie, nie może dryndać, tak, nie może tupać. E, no tu się nic nie zmieniło. E, więc ta nie może gwizdnąć, nie może tupać, nie może udawać dzwonka. Tu bez zmian, bez zmian. E, jest piesek, czyli nie może szczeknąć, nie może e, gwizdać ani, ani e, dźwięczeć jak dzwonek. E, tu klakson, że nie może dodatkowo z tym klaksonem. Trochę nam się te karty powtarzają. E, I tak, tak lecimy, żeby je wydać. Natomiast co jest e, takie istotne, że e, jeśli e, je, tak, jest gwiazdka, to ja muszę wydać dźwięk taki, jaki ta osoba wcześniej miała na karcie, tak? E, jeśli to jest e, pierwsza karta wyłożona z gwiazdką w ogóle tutaj w wyliczance, e, no to muszę wydać to, co jest na, na gwiazdce. E, kiedy się pomylę, to muszę zrobić tak, że od tej osoby, pomyli się ta, ten gracz, to jak się pomylę, to muszę od tej osoby kolejnej po lewej wziąć kartę. Zmienia się nam układ wyliczanki i trzy karty z, z dołu, z tych moich wyłożonych, raz, dwa, trzy, odkładam z powrotem na swój stos e, ten e, wykładania kart, tak? Jeszcze taka ważna rzecz, Że jak ja wykładam kartę, moment, bo tu jest z wyliczanki, o, wykładam kartę na przykład tego pieska z, z tym, czyli muszę wydać klakson i tą kartę już widzę, widać, że ją tu wykładam, to kolejny gra, ale jeszcze nie, nie powiedziałem tego dźwięku, nie wydałem klaksona dźwięku, to kolejny gracz może już kartę wyłożyć, tylko no nie tą, tylko, tylko swoją i on może wydać właściwy dźwięk, tak? Jeśli on wyda właściwy dźwięk, widząc tą moją, jeszcze bez dźwięku i te kolejne, czyli on akurat musi wydać dźwięk pieska, no to się liczy, jakbym ja popełnił błąd. Czyli ja biorę trzy karty z dołu, odkładam tu, ja przekładam to na swój. Więc to tam wzmaga emocje, emocje wzmaga tempo, tak? Czyli pamiętamy, wykładanie kart. Jeśli gwiazdka jako pierwsza karta, to to co na gwiazdce. Jeśli gwiazdka jako już któraś kolejna karta, no to to, to co wcześniej gracz powie, wystawił, to, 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 to taki dźwięk daje, nieważne co mam na karcie. E, oprócz tego e, e, kolejny nadaje tempo, czyli chcę wyłożyć kartę zanim ja wydam komendę, tak, ten dźwięk, wtedy będzie mój błąd. Przy błędach trzy karty wracają tu, e, a oprócz tego no jedną z tego, od tego po lewej trzeba przełożyć do mnie, żeby zmienił się układ. Nie zawsze się zmieni, bo czasami jest, są identyczne. Ważna jeszcze rzecz, jak gramy siedem osiem osób, może się pojawić, że będą wszystkie te dźwięki w grze, to wtedy należy powiedzieć próba mikrofonu. <clears throat> No i każdy z nas tą jedną z wierzchnią musi schować, żeby zmienić ten układ, tak? Ale wtedy próba mikrofonu. Kto pierwszy się pozbędzie wszystkich kart, ten wygrywa grę. Bardzo ciekawa gra na zasadzie właśnie tej takiej wyliczanki. Na ostrożność, na koncentrację, na tempo, na refleks. Fajna rzecz, fajna rzecz. Dla młodszych, chociaż na, na, te najmłodsze dzieci na początku będą miały trochę trudności, będziemy wolno grali, ale im więcej będziemy, będziemy się bawić, tym te tempo będzie tutaj nam przyspieszać, tak? Te gry na tej zasadzie działają, że na początku jest nam ciężko, ale potem już pędzimy. Próba mikrofonu od Alexander. Dzięki.